Cześć, witam wszystkich miłośników fotografii analogowej i starych aparatów. Dzisiaj chciałbym Wam przedstawić specjalny aparat. Zenit Automat. Znaczy, to nie jest, to jest Zenit Automat D z roku 1967, prototyp aparatu, który nigdy nie wszedł do produkcji. Rozwijano go przez jakieś 3 lata i około 1970 zaprzestano rozwoju tego prototypu, natomiast wpływ tego prototypu, tego Zenita Automat D na przyszłe aparaty był, ponieważ dzięki jego rozwiązaniom można było skonstruować później, znaczy wpływ tych rozwiązań, skonstruować Zenita 19, półprofesjonalną lustrzankę Zenita, ale także Zenita Automat, którego ja dzisiaj chciałbym Wam zaprezentować. Zenit Automat, aparat z roku 1984. To jest tak, że Rosjanie próbowali zrobić migawkę elektroniczną od dłuższego czasu i wtedy im się udało. Migawkę, którą nazwali FZL 84 i która działa w czasach od 1 sekundy do 1 tysięcznej części sekundy plus czas B. I tu jest właśnie ta migawka. Rosyjska migawka elektroniczna z płócienną migawką. Jeśli ja wezmę, naciągnę i zrobię zdjęcie, to słychać, to jest ta sama migawka, która była w pozostałych, tylko sterowanie jest elektroniczne. Sterowanie elektroniczne z elektroniką tą rosyjską, od razu powiem, czas synchronizacji z lampą błyskową 1/60 część sekundy. To był bardzo duży postęp w porównaniu do takiego nawet Zenita 122, czas od 1/30 do 1/500 części sekundy i 1/30 synchronizacja z lampą błyskową. To naprawdę był duży postęp. Chyba nie udało im się nigdy skonstruować drugiej migawki elektronicznej działającej sprawnie, natomiast ta okazała się, że po pierwszych próbach, po nieudanych egzemplarzach, okazało się, że jest na tyle sprawna, że przez ten aparat przez 10 lat go robili i jeszcze następne aparaty na tej migawce. W związku z tym wyprodukowali jej, nie wiem, około 100 tysięcy egzemplarzy. Tego aparatu przeszło 60 tysięcy egzemplarzy zostało wyprodukowanych i jego następców jeszcze tam troszkę. O samym aparacie może bym coś jeszcze powiedział. Sam aparat jest skonstruowany z mieszanki metalu z poliwęglanem, przez co jest dosyć zgrabny i dosyć lekki. Jeśli spojrzymy nawet na tego Zenita 122, to Zenit Automat jest od niego, jak porównamy, w ten sposób, w ten sposób, czy w ten sposób, jest od niego mniejszy i lżejszy. Spotkałem się z opinią, czy spotkałem się Czytałem recenzję człowieka, który po prostu kupił taki aparat popsuty i stwierdził, zobaczę, co jest w środku. Rozebrał go i mówi, no nie, no w sumie to jest bardzo przemyślany i porządny projekt w środku. To połączenie metalu z poliwęglanem, mówi, nie ustępuje niczym aparatom japońskim. No wykonanie niektórych elementów jest takie siermiężne, jakby to chłop widłami robił, ale poza tym sam projekt jest bardzo, bardzo dobry. Sam działanie tego aparatu. Jeśli spojrzymy na pierścień główny, no to zobaczymy, że mamy tutaj cztery pozycje. L jak wyłączone, wyłączone. B, czyli wtedy, kiedy jak nacisnę i to on będzie robił czas, dopóki trzymamy. Przy okazji wężyk spustowy wkręcany. Niektórzy mówią, że tu wchodzi elektroniczny wężyk spustowy do niego. Przeglądałem go 10 razy dookoła. Nie, tu wchodzi normalny, zwykły, wkręcany wężyk tradycyjny, który naciskasz i jak ci trzymam, to on robi zdjęcie. Następny jest X, czyli synchronizacja z lampą błyskową i ona działa. Jeszcze sprawdzę jeszcze raz, bo bawiłem się przed chwileczką innym aparatem i działa. Nie działa. Nie działa. Miał jeszcze zasilanie, więc strzelił i działa tylko z baterią oraz A jak automat, czyli czasu od 1 sekundy do 1 tysięcznej części sekundy. Warto tu wspomnieć o zasilaniu. Jak widać, ja wyjąłem zasilanie. Jedyną instrukcję obsługi, którą mi się udało znaleźć, jest francuska. I w sumie na niej się będę w pewien sposób opierał, ponieważ w internecie na temat tego, jakie zasilanie do niego, jakie baterie do niego włożyć, krąży dużo legend. Najlepiej jest na forum Pentaxa napisali nie wiem. I to było bardzo słuszne rozwiązanie. Przeważnie mówią, że do niego trzeba włożyć 4 PX625, czyli takie bateryjki starego typu. Natomiast w instrukcji francuskiej napisane było, że 6 V zasilanie. W związku z tym 6 V zasilanie, jak popatrzyłem i wziąłem 4 LL44. Idealnie pasuje. Tylko trzeba plus z minusem nie pomylić, bo wtedy nie chce działać, nie wiem dlaczego. Wkładamy idealnie. Idealnie, nawet nie chce wypadać, nie ma żadnego problemu ze stykami, nie ma nic. To jest stworzone do tego, żeby właśnie na tą baterię działało. Elegancko się zamyka całość. Spotkałem się z tym, że ta klapka jest słaba. Jak ktoś mówi, że to jest słaba klapka, to nie miał w ręce Canona na przykład A1, w którym jest dopiero słaba klapka, tam jest się trzeba tak namęczyć, żeby to odgiąć i do tego jeszcze w drugą stronę. Tu jest to w porządku i zasilanie mamy pewne. Zobaczmy, czy będzie robił zdjęcie. Nie na A, tylko na X.
I robi zdjęcia. Na A on sam ustala czas do przysłony, którą tutaj ustaliliśmy na obiektywie. A przysłony na obiektywie. Do niego klasycznym do niego obiektywem, czyli tym podstawowym, był Helios 44K4. Czyli odmiana zwykłego Heliosa, takiego jak tutaj mamy 44, to jest M5 akurat, to jest M7. Klasycznego obiektywu 44 M4, tylko tyle, że z mocowaniem bagnetu K. Tak, to jest pierwszy Zenit, jaki został wyprodukowany z mocowaniem bagnetu K. Większość mówi, że to jest radzieckie K. To nie jest do końca taki sam. I on nie jest do końca taki sam. I że on nie współpracuje prawidłowo z obiektywami z mocowaniem K. Ja podłączyłem do niego oryginalnego Pentaxa manualnego i stwierdziłem, że w sumie mi to wszystko działa. A ja robiłem zdjęcia o tym, o pokaż się, o tym, Likeonem, czyli Likohem, Likeonem 50 1.2.0, bo stwierdziłem, że ten obiektyw by mi do niego pasował, a oryginału niestety nie mam. Nie mam i nie wygląda, żebym miał mieć. Drugim obiektywem, który można było do niego spotkać, przynajmniej teoretycznie, to był Helios 77 K4. Jest to 50 światłem 1,8. Bardzo przyzwoita, bardzo dobra, odpowiednik Zenitara późniejszego 50 światłem 1,8. Też niestety nie mam. W związku z tym dlatego robiłem tym obiektywem zdjęcia i powiedzmy tak, ustawiam przysłonę na obiektywie i on mi dobiera do niego czas. I jeśli spojrzeć na zdjęcia, tu widać na tamtym monitorze, a na koniec będzie galeria, wszystkie zdjęcia zostały wykonane tym zestawem i one zostały prawidłowo naświetlone. To nie jest tak, że on coś spaprał, skopał, ja miałem jakieś nagle skoki, gdzie za jasno, za ciemno. Nie, one wszystko zostały równiuteńko, ładnie naświetlone. Prawidłowo, prawidłowo. Mamy korekcję ekspozycji pod guzikiem wygodnym, wyraźnym, plus minus 2 EV. Jak spojrzę, to mogę sobie wprowadzić, patrzę na wieżę, na przykład tak jak to zdjęcie pod słońce chciałem zrobić, żeby zobaczyć, jak on sobie poradzi. Dołożyłem jeszcze mu, no bo wiadomo, że on w tym momencie przyciemni, więc dołożyłem mu plus, nie pamiętam ile, ale pewnie jeden przynajmniej albo więcej. Zrobiłem zdjęcie. Jest ok. Z rzeczy ciekawych to on ma jeszcze podgląd głębi ostrości, taką dźwigienkę, ma blokadę wizjera tu z tyłu, możemy zamknąć i otworzyć, także to jest, a i elektroniczny wyzwalacz. Jeśli naciągnę migawkę, to tu jest taki mały guzik, którego ciężko nacisnąć, ale to dobrze. O, i błyska.
Błyska, błyska. I elektryczną migawkę. Sam korpus jest, sam aparat jest lekki. Jeśli go porównywać do Zenita 122, to jest od niego mniejszy, niższy, lżejszy i zgrabniejszy. No i w porównaniu do takiego Zenita 412, tak ten, to już w ogóle ten wygląda, jakby był Zenit na sterydach, nadmuchany plastyk, który trzeszczy pod rękami i którym nie ma przyjemności robieniu zdjęć, długi spust, twardy i w ogóle. Tu mamy migawkę elektroniczną ze spustem elektronicznym. To jest tak, że ten spust jest bardzo przyjemny. Naciskam i robię zdjęcie. To jest tak, że jak chodziłem i robiłem nim zdjęcia, w pewnym momencie tak się zapomniałem i w pewnym momencie spojrzałem, ale ja robię Zenitem. On pracuje. No póki nie usłyszymy, ale jak jest na ulicy, to nie słychać tego bum, bum trzasku. W związku z tym ja w pewnym momencie, obsługując go, myślałem, że zapomniałem się, myślałem, że robię jakimś japońskim aparatem. Jest to, przyznam uczciwie, najwygodniejszy Zenit, jakim miałem przyjemność robić zdjęcia. Podkreślam słowo przyjemność? Tak, ponieważ on stał na półce od jakiegoś czasu po Zenicie KM, gdzie to był koszmar. Niedawno robiłem Zenitem 412, to był horror. Tak patrzyłem na tego, nie, następny Zenit, nie, ja nie, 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 ła! Natomiast jak włożyłem do niego film i się okazało, że jest fajnie. Mamy w środku sygnalizację o tym, jaki on dobierze czas. <laughs> Nie no, sygnalizacji nie mamy, przesada. Dwie diody LED, jedna u góry, druga u dołu. Jeśli migają tak jak w większości, jak chodziłem, jeśli migają mi naprzemiennie, pyk, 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 to znaczy, że czas jest w granicach od 1/30 do 1/125 części sekundy. I w tym momencie ponosiłem, mrugają diody, jak naciągnę, mrugają diody, o tak jak w tej chwili, to znaczy, że on sobie radzi. O, jak przestaną mrugać, czyli zacznie palić się dolna dioda lub mrugać dolna dioda, to znaczy, że czas jest poniżej 30 sekund. I to jest bardzo dobra informacja. Aha, poniżej 30 sekund, w związku z tym nic już lepiej zmienić przysłonę, żeby dobrał sobie do innej. O, to jest tak, że ja powiedziałem, że ja tym robiłem zestawem, a niektórzy mówią, że to nie działa. To jest tak, że jeśli ten obiektyw odepnę, nie spadaj mi z kolan, to przysłony chodzą w nim o płynnie. Pach, pach. A jeśli go przypnę, to one chodzą czasami ciężko. Czasami chodzą, o, tak w tej chwili ciężko jest przyklejone, o, w tej chwili idzie lekko, a w tej chwili o, ciężko, a w tej chwili lekko. Ta mechanika w nim jest taka, że czasami trzeba się posiłować z tymi przysłonami, żeby dopasować. Ale mówiłem o LEDach. Czyli tak, jeśli migają naprzemiennie, to jest między 30 a między 1/30 a 1/125. Jeśli pali się dolna, to jest mruga dolna, to jest poniżej 1/30 części sekundy. Jeśli Mruga tak, że one mrugają na przemianie, ale nie rytmicznie. To znaczy tak jakby górna mrugała wolniej. Mrugała wolniej. Teraz mi się nie uda zmusić go, bo za... O, tam może na ten. O, albo na tą planszę. Ale tak, że górna mruga szybciej, a dolna wolniej, to się da wyczuć. To znaczy, że jesteśmy w przedziale od powyżej 1/125. I wtedy podnosząc aparat do góry, ja patrzę na to, jak one mrugają. Przyznam się, że w pewnym momencie patrzyłem, mruga, to mruga. Ja znaczy, jak mrugają obydwie, tak kątem oka patrzyłem, to znaczy, że będzie w porządku. To w sumie to mi jest bez różnicy, czy to jest 1/30, znaczy, no jest, no ale czy to będzie 1/125, czy 1/250. Nie wiem, po co jest ta informacja dla mnie, czy to jest 1/125, czy 1/250, ale tak wymyślili, tak zrobili i sygnalizuje takie elementy. Coś jeszcze ominąłem w nim? Nie, standardowy, metalowa płytka. Otwieramy klasycznie, czyli podnosimy korbkę, wtedy otwiera się, żadnych rewelacji. Normalnie szczelinka, w którą musimy wsunąć końcówkę filmu, nie ma żadnego ułatwienia do zakładania, szybkiego ładowania, nic w tym rodzaju. Wizjer. Wizjer. Porównując ten wizjer do Zenita 122, to od razu patrzymy, mówimy, wow, lepiej. Jak zaczniemy się przyglądać, to mówimy, to w sumie jest jaśniejszy, większy wizjer, którym się... Czytałem w recenzji, że ktoś powiedział, no ale wizjer to jest jak w japońskich aparatach. I tak wziąłem Likoch KL-10. Spojrzałem w Likocha, spojrzałem w Zenita. Zenit lepszy? Ale nie dużo, minimalnie. Natomiast 95% pokrycia kadru. Tak piszą, tak mówią. Nie wiem, nie sprawdzałem, ile ma pokrycia kadru, bo to by trzeba było zrobić zdjęcie, natomiast wizjer w nim jest zdecydowanie lepszy od klasycznego Zenita. Nawet późniejszych modeli 412, którego nie lubię, ale to chyba było widać, że nie lubię. No, wizjer jest dobry. Aparat w ogóle jest dobry. On mnie zaskoczył. Ja w pewnym momencie stwierdziłem, ale fotografowanie tym aparatem sprawia mi frajdę. Jest to naprawdę, jak później mówię, i co, ja w filmie powiem, że to jest dobry aparat, to przecież mi ludzie wyśmieją, mówią, co ty chłopie, Zenit, dobry aparat, to jest dobry aparat. To jest tak, że w nim jest, mówiłem, migawka rosyjska z elektroniką rosyjską w wersjach tych z łacińskimi, z rosyjskimi napisami, natomiast wersje eksportowe miały Elektronikę, migawkę tą samą, natomiast elektronikę miały Motorola. Natomiast w reklamie francuskiej jest napisane, że jest w nim elektronika francuska. Czy to jest prawda? Nie wiadomo. Wystarczy, że kondensatory powkładali francuskie i powiedzieli specjalnie na rynek francuski, francuska elektronika. Natomiast aparaty ogólnie nie są uważane za bezawaryjne aparaty. Ogólnie mają dosyć duży procent awaryjności. Dlatego bardzo się cieszę, że mi udało mi się kupić aparat sprawny, działający, który mogłem porobić zdjęcia. To sama frajda była nim porobić zdjęcia. Aparat był produkowany w sumie przez 10 lat do roku 94, 60 tysięcy sztuk. W roku 87 pojawił się Zenit 14. Przez chwilę, ale to było praktycznie to samo, tylko z napisem Zenit 14. Dlaczego 14? Bo to szczęśliwa liczba. W 88 roku natomiast pojawił się Zenit AM. Niektórzy mówią, że to jest taka tańsza wersja Zenita Automat. Nie wiem, dlaczego takie określenie spotkałem, natomiast Zenit AM różni się przede wszystkim od Zenita Automat tym, że ma migawkę metalową. Metalowa migawka. W 92 roku powstała wersja Zenita AM, AMZ, czyli AM2. Wersja bez samowyzwalacza. Ogólnie obydwu Zenitów AM wyprodukowano około 30-40 tysięcy sztuk i też powinny być spotykane. W roku 92 została wyprodukowana wersja Zenit APK. Zenit APK miał już inną migawkę. Miał migawkę z firmy Copal, sterowaną przez elektronicznie oczywiście jak najbardziej, z czasami 1/2000 część sekundy. I to ten później APK był aparatem rozwijanym, który później został zrobiony w tego Zenita KM, którego nie powinno być. Zenit APK, jeśli by ci się trafił, różni się jeszcze tym, że oprócz trybu automatycznego ma możliwość ręcznych wyborów czasów. No i to jest czasami przydatna rzecz, aczkolwiek tym się bardzo dobrze robiło zdjęcia. Co jeszcze należy wspomnieć? Ręczne ustawienie czułości filmu, no automatyczne w pierwszy raz było w Zenicie 412, tym takim ładnym grubasku w 2000 roku. Tak to w tych jeszcze nie było, jeszcze Rosjanie tego nie opracowali. Natomiast sam aparat, mówię, naprawdę dobry. Nie wiem jak z trwałością, natomiast jeśli chodzi o przyjemność fotografowania, polecam. Jeśli trafi Ci się możliwość takiego Zenita, to naprawdę mi sprawiło dużą frajdę robienie Zenitem automatycznym zdjęcia, co mnie bardzo, bardzo zdziwiło. Zapraszam Cię do obejrzenia galerii zdjęć, a może jeszcze o tych zdjęciach, bo tu był użyty Canon 50 1.2.0 i jak możemy spojrzeć na przykład na to zdjęcie, gdzie jak widać automatyka aparatu to jest tylko pomiar centralnie ważony. Automatyka aparatu poradziła sobie bardzo dobrze, czas był dobrany właściwie, do przysłony nie pamiętam jakiej, natomiast obiektyw też, jak widać, bardzo dobrze sobie poradził. Zresztą to zdjęcie, które pokazywałem pod światło, też było dobre. Zresztą ogólnie zapraszam do obejrzenia galerii. Widać, że zarówno automatyka aparatu, jak i obiektyw wyszły z tego obronną ręką. Także dziękuję Ci za poświęcony czas, za uwagę. Zapraszam do oglądania innych filmów, do przyłączenia się do patronów kanału Fotografii Analogowej i do zobaczenia. Cześć!